Catch and Relax. Okonie, szczupaki czy sandacze teraz najlepiej? A może bolenie? Piszcie, na co święto niepodległości idziecie. Czy szczupaki, czy bolenie? Czy sandacze? Sandacze.
Sandacz. Dzięki, Seba. Dobrze podpowiedziałeś. Na sandacze. jedenastego na sandacze.
Siedzi. Pięknie. Siedzi.
Piękny boss.
Tu będzie ładnie.
Very good. Very good.
Catch and relax.
Witam serdecznie na Catch and Relax w kolejnym filmie. jedenasty jedenasty dwa tysiące dwudziesty piąty, Święto Niepodległości. Dla mnie taki dzień, kiedy muszę być nad wodą. E, minęła godzina siedemnasta i w tym roku jestem troszeczkę później, ale plan też taki, żeby zostać troszeczkę dłużej i sandacze, mam nadzieję. Poznań pod tym względem, jeśli chodzi o Święto Niepodległości, to tylko jeden z powodów. Jeżeli chodzi o ten drugi powód, no to imieniny. Imieniny Marcina, bo jeżeli chodzi o Poznań i imieniny Marcina, to tu swoje imieniny obchodzi jedna z najbardziej znanych ulic, to jest ulica Świętego Marcina, Święty Marcin. Ulica Świętego Marcina i najprawdopodobniej jakieś pochody świętomarcińskie rogale, oczywiście, gęsina jak najbardziej, natomiast dzisiaj taka pogoda deszczowa przez cały dzień, teraz akurat przestało padać, jak jechałem, to jeszcze padało. Nie przedłużam, do zobaczenia nad wodą i mam nadzieję, że rozpoczęcie również sezonu sandaczowego, ale przede wszystkim święto Niepodległości spędzone nad wodą, jak co roku. Zapraszam. Krótka informacja odnośnie warunków pogodowych, to, że padało przed momentem, to już wiecie, zresztą przez cały dzień. osiem stopni na ten moment. Mam ze sobą litr ciepłego napoju, herbatki w spoko termosie, on powinien wytrzymać do samego rana. Tak długo nie planuję być, chyba że będzie się dużo działo. Zacznę od kanibala. Na niego też udało się złowić już jakieś sandacze w życiu, więc dlaczego nie? Na Relax Ohio chyba to jest taka guma, która dała mi jednak najwięcej. Natomiast mam przygotowane woblery.
Mam też nową plecionkę. Ciekaw jestem, jak się będzie zachowywać. Kupiona na Ali, ale bardzo dobre opinie. Za trzysta metrów, trzy dychy z haczykiem. Ośmiospotowa, fajna, bezwieczna pogoda. Lubię flautę. Nie lubię, jak wieje. I przeważnie jak była flauta, to coś tam się udało podziałać. Coś siadło. Niedużego. Sandacz? Jest sandacz. Słuchajcie. Ale fajnie, jakby sobie wyszedł. Tam do ciebie nie wejdę. A jak go stracę, to trochę przypał, co? Dobra, przeszedł. Jest prawilny. Elegancior. Na kanibala. Ładny pięćdziesiątak. Grubiutki. Zaraz go zmierzę. Ale myślę, że pięćdziesiąta zamknięta. Zobaczymy sobie. Także po piętnastu minutach udało się ogarnąć to, po co chciałem przyjechać. Miareczka.
I pierwszy, jeśli chodzi o rozpoczęcie takiego typowego ganiania za drapieżniolem, ma pięćdziesiąt cztery. Tak jak mówię, bez wiatru. Ja lubię flautę, lubię łowić we flautę. Ogólnie zauważyłem, że tak jakby wszystkie ataki, które następowały, to następują przy brzegu. I obiłem kilka razy też o drobnicę, która tutaj właśnie bliżej jakby stała. Wychodzę z założenia, że te rybki są po prostu tutaj bliżej brzegu. No ubrania ładne. Zepsułem. Da się zejść czy nie? Jak tam efekty?
No nie wierzę.
<laughs> Mamy się spotkać, to się spotkamy.
A myślałem o tym ostatnio.
Siema.
Efekty chuj.
Bywało lepiej.
No.
I tak to właśnie wyglądało w dniu dzisiejszym. Dzięki, Seba. Dobrze podpowiedziałeś. Na sandacze. jedenastego na sandacze. W tej chwili już no przed dwudziestą drugą, ale zagadałem się, spotkałem ziomka nad wodą. No i generalnie łowienie ryb przeszło gdzieś tam na drugi plan. Zresztą tak jak mnie znacie, u mnie to łowienie ryb To jest dodatek do wędkarstwa. Tak naprawdę wędkarstwo dla mnie, jakby na to nie patrzeć, jakby to dziwnie nie brzmiało, to nie jest właśnie tylko i wyłącznie to łowienie ryb i tak na przykład jak mam z kim pogadać i dobrze pogadać, pozdrawiam Bartas, jak mam z kim dobrze pogadać nad wodą, to jest dla mnie wtedy priorytet. Z wędką w ręku? Tak, ale wolę wtedy pogadać z kimś, kogo nie widziałem x czasu, pośmiać się, powymieniać, poopowiadać sobie, co tam się wydarzyło, czy pogadać na różne tematy. jedenastego listopada, kolejny rok spędzony nad wodą, bardzo się cieszę. W tym roku troszeczkę później, w tym roku też sandaczowo i z fartem. I o to chodzi. Wam również życzę wszystkiego dobrego, jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamanie nad wodą.